Zobaczcie, jaki piękny okaz. Też na tle tego drzewa, jak pięknie wygląda. Powiedzcie mi, kochani, jak to jest u was z tymi grzybami, bo to człowiek to opinia. I w zasadzie się zastanawiam, jak to u was wygląda, jak wy je wyrywacie, czy wy je wykręcacie, czy wy je po prostu tak wyrywacie, czy ucinacie nogę, bo różne rzeczy się słyszy, ale to tak jak z wiadomościami na pewno trzeba wypośrodkować. <laughs> Ale y, u mnie to wygląda tak, że na początku grzybka klepię z uznaniem, z podziękowaniem, później lekko wykręcam i pakuję do koszyczka. Jak to wygląda u Was? Dajcie znać w komentarzach. I zobaczcie. Miłego dzionka Wam życzę.